Największa egzaminacyjna zmora? Matura ustna. Z polskiego. Losujesz pytania, siedzisz przed komisją i wpadasz w czarną dziurę. Może nawet śnił ci się taki sen. Ten egzamin nie jest taki straszny, na jaki wygląda. W maju 2023 roku zasiadałem w komisji egzaminacyjnej i słuchałem twoich starszych koleżanek i kolegów. Dziś opowiem Ci, jak im poszło, co czeka Ciebie na maturze ustnej i podzielę się swoimi spostrzeżeniami z poprzedniego egzaminu maturalnego. Nazywam się Iwo Scelina, jestem autorem kursów maturalnych i ekspertem na platformie Matura na Maksa. Jestem również egzaminatorem maturalnym. Pomogłem przygotować się do egzaminu maturalnego już tysiącom uczniów. A teraz chcę pomóc również Tobie. To jak? Oblewa Cię zimny pot na myśl o ustnym polskim? A może masz luz? Bo to tylko chwila gadki z komisją i stówka wpada. Bez względu na Twoje odczucia w tym momencie statystyki wskazują, że większość uczniów obawia się egzaminu ustnego z języka polskiego. Dlaczego? Może właśnie dlatego, że trzeba siąść twarzą w twarz z komisją. Bo teraz Ty masz zabrać głos? No tak. Ustny wymaga dodatkowych kompetencji, których często w szkole nie ćwiczyliście. Trzeba się w pewien sposób sprzedać. Sprzedać swoją wiedzę. Albo umiejętnie ukryć niewiedzę, bo przecież na egzaminie ustnym o zakresie pytań dowiadujesz się już na sali egzaminacyjnej i w krótkim czasie musisz ogarnąć temat. Ba, dwa tematy. Wow. Powoli, powoli. Spójrzmy na egzamin ustny z polskiego na chłodno, tak aby co nieco o nim wiedzieć. Prawdą jest, że najbardziej boimy się tego, czego nie znamy. Więc warto odtajnić tajniki matury ustnej. Po pierwsze, egzamin ustny muszą zdać wszyscy maturzyści. Nie obowiązuje rozróżnienie na poziomy. Ten egzamin jest taki sam dla tych, którzy zdają podstawę i dla zdających rozszerzenie. Więc każdy maturzysta przygotowuje się do takiego samego egzaminu. Nie ma znaczenia, czy jesteś na podstawie, czy jesteś na rozszerzeniu. Przygotowujesz się do egzaminu i losujesz takie same zestawy pytań, jak każdy inny uczeń. I uwaga, żeby mieć zaliczoną maturę, trzeba przystąpić do egzaminu ustnego z polskiego. Nie ma zmiłuj się. Jeszcze jedna ważna informacja. Egzamin ten wymaga zaliczenia, to znaczy, że trzeba przekroczyć próg zdawalności, który wynosi 30%. 30% jest liczone od całości punktów, które możesz zdobyć na maturze, a matura ustna pozwala Ci zgarnąć 30 punktów. Więc podsumowując tę część matematyczną, zdajesz maturę ustną wtedy, kiedy otrzymujesz minimalnie 9 punktów. Jasne, prawda? Więc jak wygląda ten egzamin? Powoli. Najpierw wyjaśnię Ci, jak przebiega egzamin, potem przeprowadzę Ci przez każdy typ pojawiających się na maturze pytań, a na koniec podzielę się spostrzeżeniami egzaminatora. Po godzinach odpytywania mam kilka przydatnych wskazówek. Ok, więc jak w ogóle wygląda ten egzamin? Po pierwsze, kiedy wchodzisz na salę egzaminacyjną i pokazujesz swój dowód tożsamości, może być legitymacja szkolna, losujesz swój zestaw egzaminacyjny. Taki zestaw będzie się składać z dwóch poleceń, o których porozmawiamy sobie za chwilę.
Gdy już wylosujesz swój zestaw, nie można dokonać jego wymiany. Masz 15 minut na to, żeby przygotować swoją wypowiedź. W sali egzaminacyjnej będzie wyznaczone miejsce, gdzie spokojnie sobie siadasz, no może z lekkim zdenerwowaniem, i notujesz na kartce, którą otrzymasz już na sali, to, co chcesz powiedzieć w ramach pierwszego pytania i drugiego. W sali egzaminacyjnej nie będzie najprawdopodobniej zupełnie cicho. W tym samym czasie, kiedy ty przygotowujesz swoją wypowiedź, inna osoba prezentuje swoją wypowiedź przed komisją. Ale po 15 minutach twojego przygotowania przechodzisz do stołu komisji i rozpoczyna się druga część egzaminu. Trwa ona również 15 minut, z czego 10 minut jest przewidziane na twoją wypowiedź. Zatem na dwa wylosowane przez ciebie pytania możesz mówić maksymalnie przez 10 minut. Ostatni etap matury ustnej to rozmowa z komisją. Przeznacza się na nią ostatnie 5 minut egzaminu. Rozmowa często wzbudza wiele emocji, zwłaszcza przed samym egzaminem. Może właśnie ona najbardziej stresuje? Bo o co mnie zapytają? Wyciągną to, czego nie wiem. Powoli. Rozmowa nie polega na tym, że komisja będzie cię szczegółowo przepytywać z lektur i wiedzy o epokach literackich. Nie jest celem egzaminatorów udowodnienie ci, że nie znasz materiału z polskiego. Rozmowa ma być związana z tym, co znalazło się w twojej wypowiedzi. Komisja pyta o twoje doświadczenia literackie i kulturowe. Pyta o przełożenie treści odkrywanych w literaturze na codzienne życie, o twoje prawdopodobne wybory w sytuacjach przedstawionych we wskazanych przez ciebie tekstach. Ogólny zarys egzaminu już mamy. A co z pytaniami? Skoro losujesz dwa pytania, to skąd można wiedzieć, jakie one są? Czego będą dotyczyć? Niestety, nie wiem, co wylosujesz, ale wiem, że zestaw egzaminacyjny składa się z pytania pierwszego, które pochodzić będzie z puli tak zwanych pytań jawnych. Czego dotyczą pytania jawne? Są to pytania, które sprawdzają wiedzę z zakresu lektur obowiązkowych. Takie pytanie zawierać będzie oczywiście zagadnienie, które należy rozpatrywać w ramach odpowiedzi i wskazana będzie lektura obowiązkowa, na podstawie której to zagadnienie należy opracować. Więc to jest pewne. Pierwsze pytanie na Twoim egzaminie ustnym związane będzie z lekturą obowiązkową. Popatrz. W tym przykładowym zestawie pierwsze pytanie brzmi: młodość jako czas buntu. Omów zagadnienie na podstawie Przedwiośnia Stefana Żeromskiego. Zatem kluczowym tekstem w Twojej odpowiedzi będzie Przedwiośnie, a poruszanym zagadnieniem młodzieńczy bunt Cezarego Baryki. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. To ostatnia część pytania. Ważna, bo wpływająca na ostateczną punktację. Warto pamiętać o kontekstach, bo wymagane są zarówno na maturze ustnej, jak i pisemnej. A czym są konteksty? W jaki sposób mogą być wykorzystane na egzaminie maturalnym? Odpowiedź na to pytanie zamieściłem w jednym z naszych poprzednich filmów, do którego link znajdziesz powyżej. Podsumujmy. Żeby odpowiedzieć na pierwsze zadanie na maturze ustnej, na maksymalną punktację, każde zadanie pozwala uzyskać 10 punktów, należy omówić zagadnienie wskazane w temacie w połączeniu ze wskazaną lekturą obowiązkową i dodać do tego dowolnie wybrany przez Ciebie kontekst. No dobrze. Pierwsze pytanie mamy za sobą, a drugie to niejawne, tajne. Drugie pytanie może dotyczyć literatury albo szeroko pojętej kultury, albo języka. Szeroki zakres, prawda? Zaraz wejdziemy w tajemnicę tych niejawnych pytań. Polecenie, które będzie znajdowało się w drugim pytaniu, zawsze związane będzie z jakimś dołączonym materiałem. Jeżeli pytanie będzie dotyczyło literatury, trzeba będzie mówić po pierwsze o tekście literackim, który wydrukowany będzie w Twoim zestawie. Więc warto go przeczytać, przeanalizować. Można wynotować ważne rzeczy łączące się z tematem pytania. Spójrzmy na zestaw, który już wcześniej pokazałem. Po pytaniu o przedwiośnie pojawia się drugie. Czemu służą ukazywane w literaturze obrazy idealnego świata? Omów zagadnienie na podstawie zamieszczonego poniżej materiału. I tutaj w zestawie pojawi się fragment tekstu. Do tego pytania dodany jest fragment dzieła Ignacego Krasickiego Mikołaja Doświadczyńskiego Przypadki. Oznacza to, że pierwszym idealnym światem, który masz opisywać, jest ten przedstawiony przez Krasickiego. Po prostu opowiedz to, co jest napisane w przytoczonym fragmencie. Dokładnie. Tak jakby trzeba było zrobić szczegółowy opis tego tekstu, niemal przeanalizowanie zdania po zdaniu. Pytanie egzaminacyjne zawiera jeszcze drugą część polecenia. Omów zagadnienie na podstawie wybranego tekstu kultury albo utworu literackiego. Oznacza to, że możesz uzupełnić swoją wypowiedź o przywołanie innego, dowolnie przez Ciebie wybranego tekstu literackiego. Może być spoza lektur szkolnych, albo sięgniesz do innego tekstu kultury. Co to jest tekst kultury? Tekstem kultury jest na przykład obraz lub inne dzieło sztuki, rzeźba. To może być zdjęcie, to może być karykatura. Możesz nawet sięgnąć po film lub komiks. Tu możliwości są naprawdę szerokie. Powiedzieliśmy o pytaniu literackim, a jeżeli będzie takie związane ze sztuką? Wtedy może się pojawić dołączone do tematu coś, co będzie obrazem, reprodukcją. W takiej sytuacji ważne będzie, aby udzielając odpowiedzi dokonać analizy, interpretacji tego właśnie dzieła. A jak może brzmieć pytanie? No na przykład wizję miasta w sztuce i literaturze. Omów zagadnienie na podstawie zamieszczonego materiału oraz wybranego utworu literackiego. Zamieszczony materiał to obraz Marka Chagalla, Paryż widziany z okna.
Dobrze jest więc opisać, co widzę na tym obrazie. Postaci, budynki, ludzie, jaka jest kolorystyka, co mogą oznaczać kolory, osoby, interpretacja jest indywidualna, więc pojawić się mogą Twoje skojarzenia. Co to może oznaczać? Jak możesz odczytywać fragmenty tego dzieła? Może warto użyć jakichś pojęć, symbol, metafora, przenośnia. I tutaj ważna uwaga. W pytaniach tego typu z dołączonym dziełem sztuki, czy też innym tekstem kultury, zdjęcie rzeźby na przykład, trzeba dokonać zestawienia tego materiału z dziełem literackim. Musisz sięgnąć po jakiś tekst literacki, prozę, poezję, dramat. Tego wymaga temat. Warto pamiętać, że możesz korzystać z literatury w szerokim rozumieniu. Wybrać możesz literaturę obowiązkową albo uzupełniającą, która była realizowana na lekcjach języka polskiego. Ale to może być też Twoja indywidualna lektura, która będzie dobrze pasować do omawianego zagadnienia. Jeżeli zestaw będzie zawierać pytanie językowe, to również dołączony do niego będzie materiał, do wykorzystania oczywiście. Może to być materiał opisowy, na przykład fragment jakiegoś artykułu popularno-naukowego, który wyjaśnia, przybliża zagadnienie językowe pojawiające się w poleceniu tego zadania. Albo będzie to jakiś materiał ilustracyjny. Wtedy zaprezentowana zostanie jakaś sytuacja komunikacyjna, bo często pytania językowe dotyczą sposobów komunikowania się człowieka. Przykładem zadania językowego jest to z kolejnego zestawu. Jakimi środkami językowymi można wyrażać uczucia? Omów zagadnienie na podstawie zamieszczonego poniżej materiału oraz wybranego tekstu kultury albo utworu literackiego, albo własnych doświadczeń komunikacyjnych. Pytanie wymaga mówienia o sposobach ukazywania emocji w języku. W tym wypadku chodzi o język pisany, bo materiał, który jest dodany, to wiersz. Wiersz Juliana Tuwima Tak i nie. W tym tekście masz wskazać sygnały emocjonalności, wykrzyknienia, wielokropki, powtórzenia. To wszystko byłoby ważne. Dodatkowo trzeba uzupełnić odpowiedź o inny tekst literacki. Ale można dołożyć też tekst kultury. Więc znowu mogę wykorzystać na przykład obraz albo film, a nawet komiks. Odpowiadając na pytanie językowe, mogę skorzystać też z moich doświadczeń komunikacyjnych. Mogę opowiedzieć, co ja obserwuję w sytuacjach kontaktu z innymi, co dostrzegam w mediach, jakie mechanizmy językowe pozwalają mi i innym wyrażać na przykład emocje, o których traktuję pytanie. Chcę Ci jeszcze na koniec pozostawić kilka obserwacji i podpowiedzi egzaminatora. Po pierwsze, stres. Nie unikniesz go. Jednak na pewno go zredukujesz, gdy dobrze się do egzaminu przygotujesz. Jak to zrobić najlepiej? Proponuję Ci kurs, w którym opracowałem dla Ciebie odpowiedzi na wszystkie pytania jawne wraz z potrzebnymi kontekstami. Znajdziesz w nim również szczegółowe omówienie przykładowych pytań niejawnych. Link do tego kursu znajdziesz w opisie tego filmu. Po drugie, uważnie czytaj polecenia, aby odpowiadać zgodnie z tematem, a nawet tematami, bo przecież masz do ogarnięcia dwa pytania. Po trzecie, pamiętaj, że są właśnie dwa pytania. Każde traktuj jako oddzielną całość. Nie łącz ich i nie realizuj twojej odpowiedzi jako jednego ciągu. To obniży twoją punktację.
Po czwarte, wykorzystaj kartkę na notatki. Wynotuj sobie najważniejsze rzeczy, które chcesz powiedzieć i zrób sobie schemat wypowiedzi. Schemat? Czyli co? Rzecz prosta. Aby zadbać o maksymalną punktację za kompozycję wypowiedzi, 2 punkty za pierwsze i 2 punkty za drugie pytanie, napisz sobie na kartce, co chcesz powiedzieć na początek odpowiedzi na pytanie, w punktach, co w zasadniczym w temacie chcesz wybrać, a potem zapisz sobie, co chcesz powiedzieć na koniec. Dosłownie napisz sobie kończące zdania, aby podczas odpowiedzi, gdy już nie wiesz, co dalej mówić na temat zagadnienia, po prostu przeczytać zakończenie Twojej wypowiedzi. To uratuje Twoją kompozycję, czyli pozwoli Ci uniknąć błędu, który popełnia większość maturzystów, których egzaminowałem. A po piąte, mam nadzieję, że matura ustna stała się dla Ciebie bliższa, bardziej zrozumiała i mniej straszna. I to tyle. A jeżeli o czymś zapomniałem i masz jeszcze jakieś pytania do tego tematu, wpisz je w komentarzu pod filmem. Pamiętaj, zasubskrybuj ten kanał. Znajdziesz tutaj filmy, które będą pomocne do Twojej matury z języka polskiego. Zapraszam Cię również na stronę maturanamaksa.pl. Są tam kursy, które przeprowadzą Cię przez wszystkie najistotniejsze zagadnienia związane z maturą z polskiego. To co? Widzimy się?